Witam, witam serdecznie. Proszę bardzo, jak pięknie. Znowu jesteśmy w Roussospiti, ale widzicie, jak fajnie. To są właśnie miejscówki tradycyjne. Tam widok na morze nasze wspaniałe. Stare domostwa, nowe domostwa. Piękna sprawa. Taka wioseczka, jak widać, kameralna. Proszę bardzo, supermarket 20 metrów kwadratowych. O. A tu mamy kafenio, czyli kawiarnię. Tak wyglądały kiedyś wszystkie sprzęty. Za czym się dorobili, proszę bardzo. Cak, cak, cak. Winogrony z góry, żeby było zadaszenie, że tak powiem. Syr 5 stoliczków w środku. I już można było kawiorkę wypić. Albo samogonu greckiego, czyli cykudi. Proszę bardzo. Te chałupki klimatyczne, ja lubię stare klimaty. Cyk, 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 cyk. No. Tak wyglądają tradycyjne greckie wioseczki. Kafenia i supermarkety. Proszę bardzo. Roussospiti. Tutaj też mamy winogrona, ale nikt nie pielęgnuje, więc są w dziadowskim stanie. No, chyba że to. Proszę bardzo. Cyk. Jest. No, tak jakiś z 1,5 kilo. No co? Tak nakręciłem, żebyście mnie nie zapomnieli. Kreta. Tradycja, piękno, natura. Pozdrawiam. Cześć.